Buty piłkarskie z najnowszej kolekcji Tiempo Rio marki Nike. Podeszwa na nawierzchnię trawiastą. Model o miękkich i mniejszych wypustkach dla zachowania większego bezpieczeństwa podczas gry. Buty piłkarskiej serii Tiempo to sprawdzony już model na rynku. Bardzo dobry, klasyczny wygląd i krój sprawia, że jest to fason, po który najczęściej sięgają piłkarze. Model Rio dwa charakteryzuje się delikatniejszym wykończeniem niż w modelu Genio oraz użytym materiałem syntetycznej skóry. Właściwości buta. Cholewka ze skóry syntetycznej. Podeszwa F G na nawierzchnię trawiastą. Maszynowe pikowanie przedniej części buta. Podeszwa profilowana dająca dodatkową amortyzację i stabilność podczas gry. Wnętrze buta wykończone miękkim materiałem. Buty wykonane ze skóry syntetycznej zapewniają komfort i maksymalną wygodę podczas gry.